Chyba najgorszą rzeczą, którą moglibyśmy zrobić, byłoby nie mazgaj się, jesteś duży, nic się nie stało. Jeśli będziemy blokować emocje dziecka, no to możemy mieć do czynienia z taką sytuacją, że ono wybuchnie z podwójną, powiedziałabym, siłą. Pytanie, co my jako osoby dorosłe z tym zrobimy? Bo możemy wyciszyć to zachowanie, czyli wzmocnić tak pozytywnie, co będzie powodowało, że te zachowania negatywne u dziecka nie będą pojawiały się, a niestety czasami je wzmacniamy.
Włącz się w rozmowy o wychowaniu i edukacji. Czekają interesujący goście i ważne tematy. Zapraszam do studia EduAkcji. Piotr Sobolewski. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci. Witajcie w studiu EduAkcji. Ten odcinek poświęcimy dziecięcym emocjom, a jest z nami profesor Magdalena Olempska-Wysocka z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu oraz ekspertka EduAkcji. Dzień dobry.
Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie.
Pani profesor, zacznijmy może od takiego bardzo prostego, ale ważnego pytania. Po co nam emocje?
Emocje są bardzo potrzebne w rozwoju, przede wszystkim w rozwoju każdego dziecka. Emocje to najprościej moglibyśmy powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju odpowiedź naszego organizmu, odpowiedź naszego układu nerwowego na to, co się dzieje, ale też jakie mamy potrzeby. Emocje są bardzo pierwotne, no i oczywiście emocje, które rozwijają się wraz z wiekiem, natomiast ważne, żebyśmy sobie uświadomili, że każdy z nas ma emocje, w mniejszym bądź większym stopniu rozwinięte. Są one odpowiedzią organizmu na to, co akurat w tym momencie on potrzebuje.
Nie jest chyba łatwe rozpoznać emocje, które w nas siedzą, prawda?
Zdecydowanie nie. Trudno jest też rozpoznać na przykład emocje u dzieci, ze względu chociażby na to, że nie zawsze dzieci są w stanie mówić o swoich emocjach, nie zawsze są je w stanie nazywać, ale nie wynika to oczywiście z konkretnego zaburzenia, ale też jest związane z ich wiekiem rozwojowym. Małe dzieci nie powiedzą, co im jest i jak się czują. Dzieci 6-7-letnie zdecydowanie już bardziej będą w stanie określić, że są smutne, bo, są szczęśliwe, bo, albo chce im się płakać, bo. Tak? Natomiast też, żeby dojść do tego momentu, dziecko potrzebuje naszej akceptacji, naszego zrozumienia i też naszego wsparcia.
No właśnie. A co to znaczy, że dziecko potrzebuje naszego wsparcia w rozpoznawaniu swoich emocji? Jak to można zobrazować?
Ważne i przede wszystkim to, co zawsze podkreślam, jest to, żeby stworzyć dziecku bezpieczne środowisko, w którym te emocje może pokazywać i realizować. Moglibyśmy nazwać to pewnego rodzaju takim poligonem doświadczalnym, które dziecko ma, na którym dziecko ma możliwość doświadczania emocji. Wiadomo, że przedszkole czy też dom właśnie takim poligonem będzie.
Dlatego, że w tych miejscach dziecko czuje się bezpiecznie. Chociaż powiem szczerze, że znam dzieci, które w szkole są dziećmi bardzo spokojnymi, bardzo, powiedziałabym, oszczędnie pokazującymi swoje emocje, zwłaszcza te negatywne, a w domu, gdzie czują się bezpiecznie, naprawdę są w stanie pokazać, na co je stać.
Mhm.
Ale to jest właśnie to, że my jako rodzice stwarzamy takie środowisko bardzo bezpieczne dla naszych dzieci i wiele rzeczy po prostu im wybaczamy, tak? Dajemy im takie możliwości na doświadczenie emocji, co z drugiej strony jest niesamowicie ważne dla dalszego rozwoju dziecka. Bo kiedy, jak nie teraz, w tym wieku przedszkolnym czy też wczesnoszkolnym, dziecko będzie miało możliwość doświadczania emocji i też trenowania trochę tych emocji. No, zdecydowanie lepiej teraz niż później.
Niż w wieku 35 lat w pracy. No oczywiście.
Dokładnie.
W jaki sposób konkretnie, na przykład jeśli dziecko, dajmy na to, się przewróci i odczuwa pewne emocje, płacze, w jaki sposób w odpowiedni sposób zareagować na to?
Mhm. Na pewno nie zacząć płakać razem z nim.
Mhm.
Tak, współodczuwanie oczywiście jest bardzo ważne, ale też na takim, powiedziałabym, konstruktywnym etapie dla osoby dorosłej. Warto dziecko przytulić, tak? Warto też dać dziecku przeżywać te emocje i się po prostu wypłakać. Chyba najgorszą rzeczą, którą moglibyśmy zrobić, byłoby nie mazgaj się, jesteś duży, nic się nie stało.
Mhm.
Właśnie się stało, bo jeśli dziecko boli, to znaczy, że się coś stało i warto jednak tutaj dać możliwość, tak, ekspresji tych emocji. Niech on płacze, niech on krzyczy, tak? Wtedy, kiedy się dziecko uspokoi, możemy porozmawiać o tej ranie, jeśli ta rana faktycznie jest. Możemy wtedy tą raną się zaopiekować, obmyć płynem. Jeśli dziecko nie pozwala nam, bo jest jeszcze na tym etapie, że bardzo płacze, możemy wziąć misia, pokazać, na czym ten zabieg polega. Możemy dać dziecku tą czy wodę utlenioną, tak, czy jakikolwiek inny płyn po to, żeby właśnie tą ranę obmyć i przykleić plasterek.
Czy to jest okazja do tego, żeby zacząć nazywać emocje? Co ja wtedy czuję?
Jak najszybciej. Tak naprawdę jak najszybciej. Nie ma takiego momentu, od którego zaczynamy nazywać emocje. Nie ma jakichś konkretnych wskaźników, tak, które mówią, że od tego etapu rozwoju życia mogę zacząć nazywać emocje. Tak naprawdę im wcześniej, tym lepiej, bo dziecko też będzie znało i będzie wiedziało, czym dana emocja tak naprawdę się objawia.
Mhm. Mamy różne sytuacje w życiu przedszkola, które mogą wzburzać emocje bardziej niż normalnie.
Mhm. Mhm.
Dajmy na to, że to jest okres adaptacji.
Mhm.
Nasze dziecko idzie pierwszy raz do przedszkola, ale spojrzymy na to z perspektywy nauczyciela. To znaczy przychodzi dziecko do przedszkola z obcego sobie miejsca, nawet jeśli były jakieś okresy takie wstępnej adaptacji, no to ono już jest teraz na serio w przedszkolu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co to dziecko czuje albo co może czuć?
Jeśli jest to dla niego nowe miejsce, to nie spodziewajmy się, że wejdzie do grupy od razu tak, z taką otwartą postawą. To, czego się możemy spodziewać, to na pewno lęk, na pewno strach, na pewno niepewność. No i teraz na pewno to, co musimy zrobić, to stworzyć dziecku takie bezpieczne miejsce, ale też chciałabym podkreślić, o czym często zapominamy, że każde z dzieci będzie potrzebowało innego czasu na tą adaptację. Będą dzieci, dla których 2 tygodnie w zupełności wystarczą. Będą dzieci, dla których 2-3 miesiące będą tym czasem potrzebnym na adaptację do przedszkola, ale będą dzieci, które tego czasu będą potrzebowały zdecydowanie więcej. Tak? Więc tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że każde dziecko jest inne i to, że Małgosia nadal płacze przychodząc do przedszkola, pomimo tego, że chodzi już do tego przedszkola pół roku, to wcale nie oznacza, że ma jakieś problemy z adaptacją. Może to jest to dziecko, które potrzebuje tego czasu zdecydowanie, zdecydowanie więcej.
No i jeśli mamy taką małą Małgosię, która przychodzi do przedszkola i za każdym razem płacze, to jak nauczyciel powinien zareagować na to?
To, co może zrobić nauczyciel, to na pewno ją przytulić, na pewno zapewnić, że rodzic przyjdzie, bo przecież zawsze po ciebie przychodzi, tak? Takim dobrym sposobem jest też umówienie się z rodzicem, kto przychodzi po Małgosię. Chyba najgorszą rzeczą, która może się stać, co mam świadomość, że może się zdarzyć ze względu na różne czynniki, to jest to, kiedy rodzic na przykład się spóźni. Więc lepiej dziecku powiedzieć, że będzie się później niż wcześniej, tak? Albo że na przykład nie przyjdzie mama, tylko ciocia. Więc fajnie jest dać dziecku też takie właśnie, to też dziecku stwarza poczucie bezpieczeństwa, jeśli ono wie, co się wydarzy i kiedy się wydarzy.
W szczególności, że często możemy zauważyć, że dzieci dokładnie pamiętają, która to jest godzina, albo po jakiej sytuacji w przedszkolu rodzic już powinien się pojawić, prawda?
Bardzo. Tak, tak. Tak, tak. No właśnie, wtedy, kiedy dziecko jeszcze nie zna tutaj zegara, dobrze jest na przykład powiedzieć, że po obiadku, czy też po podwieczorku, tak?
Zegarka.
Czy też chwilę po podwieczorku, jak skończycie się bawić, wtedy przyjdzie mama.
A jeśli na przykład następuje zmiana osoby, która odbiera dziecko w ciągu dnia, to czy najlepszą praktyką nie byłoby po prostu poinformować nauczyciela, a nauczyciel przekazuje to dziecku, że on nie zachowuje tej informacji do siebie, tylko traktuje go poważnie.
Mhm. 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 Zdecydowanie tak. To, co zawsze powtarzam, że dzieci bardzo nie lubią zmian i nie lubią rzeczy, które są nieoczekiwane. Zresztą my dorośli chyba też nie do końca lubimy takie zmiany, które nagle się zadzieją i no nie wiemy, jak zareagować w danej sytuacji. Nie? Dzieci tego jeszcze nie zwerbalizują, że halo, nie podoba mi się to, tylko no pokaże na swój dziecięcy sposób niezadowoleniem, jak zamiast mamy na przykład przyjdzie tata, no to zareaguje na przykład płaczem, tak? Że on chciał właśnie, żeby przyszła po niego mama, bo mama obiecała, że mama przyjdzie.
Tak. Co się dzieje, kiedy nie pozwalamy dziecku wyrażać swoich emocji, kiedy nie uczymy tego dziecka, z czym określone zdarzenia się wiążą, że są różne emocje.
Mhm.
Za chwilę porozmawiamy też o tym w ogóle, dlaczego bardziej idziemy w kierunku pozytywnych niż negatywnych emocji, ale skupiając się na chwilę na tym aspekcie, Co może spowodować to, jeśli nie pozwalamy dziecku wyrażać swoich emocji?
Mhm.
Jakby na poziomie przedszkolaka i później.
No to wyobraźmy sobie, że mamy na przykład, niech będzie balon, który cały czas pompujemy, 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 pompujemy. No wiadomo, że każdy ma swoją możliwości, każdy ma swoje możliwości objętościowe i w pewnym momencie wybucha.
Mhm.
To jest tak samo, jak nalewamy wodę do dzbanka. Ona jest, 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 ale jest jakiś limit, który spowoduje, że ona się w pewnym momencie wyleje, tak? Moglibyśmy podać takich przykładów więcej. No wszyscy mamy jakąś swoją objętość, jakąś swoją granicę wytrzymałości. I tak samo jest z dziećmi, tak? Tylko my wiemy, jako osoby dorosłe, gdzie jest ta granica, potencjalnie wiemy, gdzie jest ta granica, kiedy muszę się wycofać z danej sytuacji, bo jest ona dla mnie niekorzystna, czy też czuję się w niej niekomfortowo.
Potencjalnie wiemy. Mhm.
Natomiast dzieci tego nie wiedzą i w tym momencie, jeśli będziemy blokować emocje dziecka, no to możemy mieć do czynienia z taką sytuacją, że ono wybuchnie z podwójną, powiedziałabym, siłą. To natężenie tej sytuacji, natężenie w ogóle tego wybuchu emocji, wybuchu złości na przykład u dziecka może być bardzo duże.
Mhm.
Co więcej, dziecko może nie zdawać sobie sprawy, dlaczego ono właściwie tak się złości i dlaczego ono się tak zachowuje.
Bo to się gromadziło.
Oczywiście. I to się może gromadzić na przykład przez cały dzień, tak? Ja mam do czynienia też z dziećmi, które właśnie przez to, że są na przykład zmęczone, że zbyt dużo bodźców do nich dociera, powiedzmy będąc w przedszkolu w okolicach godziny 12-13 zaczynają wybuchać, ale to już jest dla nich po prostu za dużo tego wszystkiego, co się dzieje dookoła.
Ja słyszałem taką historię kiedyś, że dziecko już zaczęto dziecko diagnozować w kierunku zaburzeń, szukać przyczyn, dlaczego ono jest tak drażliwe, nieskoncentrowane i często wybucha emocjonalnie.
Mhm.
A jeden z ekspertów stwierdził, że poszukajmy przyczyny. Ale okazało się, że ta przyczyna jest w tym, że dziecko po prostu nie jest w stanie przespać noc.
Mhm.
I ono miało gromadzone napięcie przez tyle tygodni, miesięcy, że ono po prostu tak, a nie inaczej funkcjonuje.
Mhm. Mhm.
Że często nam się wydaje właśnie, że to jest już jakieś zaburzenie, a tu się okazuje, że po prostu coś prostego niweluje rzeczy.
Mhm. No właśnie, czasami to są bardzo proste rzeczy. To, że dziecko na przykład przed wyjściem do przedszkola nie zje śniadanka, tak?
Mhm.
Albo na przykład, że mama kazała mu się ubrać w ubranko, które nie do końca mu się podoba, albo na przykład jest niewygodne dla dziecka, tak? Albo na przykład nie pozwoliła mu zabrać do przedszkola zabawki, do której dziecko chciało się przytulić. Albo na przykład właśnie nie wyspało się, nie? Więc to może być szereg różnych czynników, które będą powodowały takie, nazwijmy to, rozdrażnienie dziecka. No tylko pytanie, co my jako osoby dorosłe z tym zrobimy. Bo możemy wyciszyć to zachowanie, czyli wzmocnić tak pozytywnie, co będzie powodowało, że te zachowania negatywne u dziecka nie będą pojawiały się, a niestety czasami je wzmacniamy. I to wzmocnienie danego zachowania będzie powodowało, że to zachowanie może pojawiać się częściej.
Mhm. A jak możemy wzmacniać, a jak możemy wygaszać?
Wygaszać. Ważne jest to, żebyśmy poobserwowali dziecko, jaka strategia będzie działać. No bo jeśli mamy dziecko, które na przykład płacze, a my powiemy nie płacz, to dam ci cukierka, no to wydaje mi się, że każdy z nas, jeśli ma dostać jakąś nagrodę, to na pewno coś zrobi, żeby tą nagrodę dostać, tak? I w tym momencie obawiam się, że całe przedszkole zacznie nam płakać, jeśli zobaczy, że to działa, nie?
Mhm. Okej. Że to działa.
Więc warto się jednak zastanowić, bo może wystarczy na przykład przytulas, który spowoduje, że dziecko wyciszy swoje emocje, nie? Więc tutaj warto się jednak zastanowić. Poza tym, no dla mnie takim typowym przykładem z mojej praktyki jest przykład chłopca, który przy zajęciach stolikowych zaczął robić z siebie takiego przysłowiowego błazna, tak? Zaczął grać kredkami, zaczął krzyczeć, cmokać, kląskać, ewidentnie zwracając na siebie uwagę nauczyciela.
Mhm.
No i to, co zrobił nauczyciel, to oczywiście wzmocnił, ale nie w taki sposób, w jaki potrzeba, dane zachowanie chłopca, dlatego że powiedział mu, jak nie chcesz pracować przy stoliku, to odejdź i usiądź na podłodze. Tylko że chłopiec zawsze siadał na podłodze w kąciku, w którym było pełno klocków, samochodzików i innych zabawek i świetnie się bawił.
Mhm.
Natomiast zupełnie nie wykonywał akurat tych zadań, które były przeznaczone na ten czas, tak? Tych zabaw związanych właśnie z pracą stolikową, z ćwiczeniem ręki. Więc z jednej strony tak naprawdę nauczyciel pozwolił dziecku na to, że on nie musi tego robić, co robi cała grupa, tak? Co też powoduje obecnie no trochę bunt w całej grupie, no bo skoro widzą, że można w ten sposób, no to dlaczego z tego nie korzystać?
No tak. Oczywiście. My mówiliśmy o tych konsekwencjach i proszę powiedzieć, czy te emocje mogą się odkładać latami?
Mhm.
Czy, bo pani wspomniała o tygodniu, dwóch, całym dniu.
Mhm.
A co jeśli one się odkładają latami i my nie pozwalamy naszym dzieciom i podopiecznym wyrażać swoich emocji i nie uczymy ich tego?
Mhm. No to wyobraźmy sobie taką sytuację, że dostajemy prezent i nie wolno nam się z niego cieszyć.
Mhm.
Po pewnym czasie, jak będziemy dostawać każdy prezent, nie będziemy się z nich cieszyć. Po pewnym czasie może być tak, że nie będziemy dostawać tych prezentów, no bo babcia, ciocia, mama zobaczy, że właściwie no po co mam dawać ten prezent, skoro i tak nie przynosi mu radości, nie? Więc taka nieprawidłowa regulacja emocji, takie kształtowanie, powiedziałabym, nawet nieprawidłowej Nieprawidłowego rozwoju tych emocji u dziecka, tak naprawdę jeszcze takie, które będzie odkładało się latami, będzie powodowało nieprawidłowe reakcje na dane sytuacje. Czyli możemy mieć tak naprawdę do czynienia z dziećmi, które będą potrzebowały specjalistycznej pomocy psychoterapeutycznej. Ja nie chcę oczywiście tutaj nikogo straszyć i nie chcę też generalizować, bo czasami jako dorośli robimy większość rzeczy mniej lub bardziej po prostu nieświadomie, tak?
Mhm.
Czy też właśnie świadomie wspieramy rozwój dziecka, ale musimy mieć na uwadze, że pomimo tego, że wydaje mi się, że psycholodzy dość rzadko w kontekście rozwoju dziecka wskazują emocje, to niesamowicie jest ważne wspieranie rozwoju emocjonalnego dziecka. To jest dla mnie taka podstawa. Bez prawidłowego rozwoju emocjonalnego i też rozwoju społecznego, co z tym jest ściśle związane, dziecko ma zdecydowanie mniejsze szanse na prawidłowy rozwój ma mniejsze szanse na rozwój w innych poszczególnych sferach, tak?
Mhm. Jasne.
Musimy tak całościowo spojrzeć na dziecko, bo często w ogóle w pracy terapeutycznej wspieramy komunikację, wspieramy rozwój poznawczy, tak? Wspieramy na przykład uwagę czy spostrzeganie, ale ten rozwój emocjonalny gdzieś tam zostaje, a on jest niesamowicie ważny, no bo jeśli będziemy pracować taką podstawą, bo jeśli będziemy pracować z dzieckiem, które ma zaburzenia emocji, to naprawdę proszę mi wierzyć, że możemy zrobić bardzo wiele, ale nie wszystko.
Mhm. Taką podstawą, prawda? Mhm.
Nie? Bo tutaj te możliwości dziecka, ten potencjał dziecka niestety nie da nam takich możliwości.
Jasne. Co robić, gdy dziecko nie komunikuje swoich potrzeb? Wydaje się być nieobecne i nie podejmuje interakcji z innymi. Jak reagować na niespodziewane wybuchy złości? Jak postępować z dzieckiem, które nie radzi sobie ze swoimi emocjami? Rzuca zabawkami, jest agresywne wobec nauczyciela i innych dzieci. Jak pracować z dzieckiem wykazującym obniżony poziom rozwoju intelektualnego? Co robić, kiedy dziecko nie rozumie poleceń? Jak wspierać dziecko z trudnościami w nauce? Poznaj odpowiedzi w najnowszym programie szkoleń online. Dowiedz się, jak wspierać dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi w przedszkolu. Specjalne potrzeby edukacyjne. Tylko na platformie szkoleń online EduAkcja dla nauczycieli wychowania przedszkolnego. Zgłoś swoją placówkę już dziś. www.edu-akcja.pl/SPE. Słyszymy i widzimy często kulturowo też, że bardzo łatwo wchodzimy w rozpoznawanie i okazywanie pozytywnych emocji. Ale trochę gorzej jest z tymi negatywnymi. Jakby one były spychane, że są już tak niedobre, że nie powinniśmy ich odczuwać. Jak to jest z odczuwaniem również tych emocji negatywnych?
Oczywiście powinniśmy je odczuwać, nie powinniśmy ich skrywać, nie powinniśmy ich tłamsić, bo to jest tak, jak mówiłam przed chwilą, to w pewnym momencie wybuchnie, tak?
Mhm.
Bo jeśli jesteśmy źli, to pokażmy tą emocję. Jeśli jest nam smutno, pokażmy tą emocję. Chyba tak sobie myślę w kontekście takiego rodzicielstwa, że najgorsze, co możemy zrobić, to pokazać naszym dzieciom, że my jesteśmy idealni i że my nie mamy tych emocji negatywnych, tylko cały czas jesteśmy zadowoleni z życia, a dobrze wiemy, że to nieprawda.
Mhm.
I później są takie sytuacje, kiedy nasze dziecko nie może się złościć, nie może się stresować, bo przecież mama nigdy się nie stresuje. Przecież mama jest cały czas zadowolona.
Ale to jest tak samo chyba chodzi o nauczycieli, prawda?
Mhm.
Że cóż w tym złego, jeśli nauczycielka wychowania przedszkolnego powie swojemu podopiecznemu, że dzisiaj jest smutna, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Ja też mogę być zła jako nauczyciel, tak?
Tak.
Daj mi chwilę, jestem teraz zła. Muszę chwilkę poczekać, tak?
Mhm.
Muszę odetchnąć. To są jak najbardziej naturalne emocje. Pokażmy dzieciom tak naprawdę prawdziwą naszą twarz. Nie mówię oczywiście o takich sytuacjach, żeby krzyczeć na dzieci, broń Boże, tak? I żeby im pokazywać te emocje faktycznie takie, jakie są, ale żeby umieć je nazywać.
Mhm. Ale żeby umieć je nazywać. W szczególności, że... Przepraszam.
To nazywanie emocji jest niesamowicie ważne, żeby dzieci wiedziały, że jesteśmy wszyscy normalnymi ludźmi.
Tak. No w szczególności, że dzieci nawet nienazwane emocje są w stanie wyczuć, prawda?
Tak, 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 tak.
Im mniejsze, tym są większym jakby radarem emocji.
Tak, zdecydowanie tak i to właśnie tak można obserwować, zwłaszcza u tych maluchów, nie?
Mhm.
Gdzie tak te emocje nasze bardzo, bardzo na nie przechodzą.
Wpływają.
No, wtedy, kiedy my jesteśmy zestresowani, denerwujemy się, od razu u dzieci obserwujemy, że one też są takie strasznie nakręcone, nie? I tak właściwie, no oczywiście nie są w stanie określić, co się z nimi dzieje, ale jednak jest to gdzieś tam odczuwalne.
Na koniec chciałbym poruszyć jeszcze temat bajki, która mnie zafascynowała i myśmy rozmawiali w kuluarach i mam wrażenie, że pani ma podobną optykę na to.
Mhm. Mhm. Tak.
Bajka nazywa się W głowie się nie mieści. Co może nauczyć dziecko ta bajka?
Znaczy ta bajka tak naprawdę wydaje mi się, że z jednej strony jest przeznaczona dla dzieci, ale z drugiej strony też sobie myślę, że dla nas osób dorosłych jest też niesamowitą lekcją związaną z tym, jak zmienia się dziecięcy świat emocji.
Mhm.
Bo z jednej strony pokazuje dziecku, że są te emocje, tak jak już je tu nazywaliśmy, te pozytywne i negatywne, co jest też, wydaje mi się, zwłaszcza dla dziecka dobre, bo w taki obrazowy sposób pokazuje, tak, że są gdzieś te ludziki, które sterują naszymi emocjami, naszymi zachowaniami, więc jest to coś takiego normalnego, tak, że w głowie każdego człowieka gdzieś te ludziki, przysłowiowe ludziki są.
Mhm.
I dla dzieci, u których jeszcze to myślenie abstrakcyjne nie jest rozwinięte, to jest niesamowita taka pomoc w zrozumieniu emocji.
Mhm.
Ale z drugiej strony myślę sobie, że dla osoby dorosłej to jest też taki bardzo fajny przekaz, że ten świat dziecięcy i świat dziecięcych emocji przede wszystkim, on się zmienia. Zupełnie inaczej funkcjonuje dziecko wtedy, kiedy jest małe, zupełnie inaczej wtedy, kiedy jest w średnim wieku, a zupełnie inaczej, kiedy jest nastolatkiem, czy też już osobą dorosłą, nie? I to też ważne, żebyśmy my jako osoby dorosłe jednak przeszli z tego dzieciństwa, bo dla nas wiadomo, że zawsze będzie to dziecko, nasze ukochane dziecko, ale ono dorasta. I my musimy rosnąć razem z nim, razem z jego emocjami. Nie możemy zostać na tym etapie niemowlaka czy też przedszkolaka, tylko musimy podążać za potrzebami naszego dziecka, za rozwojem jego emocji, tak jak świetnie jest to pokazane na filmie. Tak sobie myślę, że z perspektywy rodzica to też jest tak trudno pogodzić się z tym, że właśnie ten jeden świat, on jest gdzieś tam wyburzony, tak? I to obrazowo jest świetnie pokazane właśnie w tej bajce, że on gdzieś znika, ten świat po prostu się burzy, tak?
Mhm.
Ale powstają kolejne światy, w których ta pomoc rodzica jest niezbędna. Oczywiście już na innym poziomie, z innym poziomem zaangażowania, czy też z inną chociażby częstotliwością, ale jednak jest potrzebna.
Tak. W szczególności, że ta bajka, mam wrażenie, jest tak skonstruowana, że za każdym razem jak człowiek ją ogląda, a potem sobie przetrawi to, co widział, to wracając do niej ponownie, no odkrywa nowe rzeczy.
Mhm. Tak, ale to też jest związane z naszymi doświadczeniami, które na przykład mamy w ostatnim czasie, tak?
Mhm.
Czy obserwując nasze dzieci, takie prywatne dzieci, czy też dzieci właśnie takie szkolne, czy też przedszkolne, zauważamy zupełnie inny świat tego dziecka.
Jasne. Bardzo dziękuję, pani profesor, za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
A wam serdecznie dziękuję za to, że nas oglądacie. Zapraszam was serdecznie do subskrybowania naszego kanału i do zobaczenia niebawem. Dziękuję wszystkim oglądającym. Im jest nas więcej, tym więcej mamy wiedzy i empatii dla dzieci, młodzieży, no i siebie nawzajem. Dlatego zapraszam do subskrybowania naszego kanału. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci.